Tysiące kilometrów tras rowerowych i mnóstwo ciekawych miejsc. Przygotuj się na dawkę inspiracji. Szlaki rowerowe Polski, zapraszamy! A dzisiaj południowa trasa forteczna.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witamy Was serdecznie z Przemyśla. To tutaj rozpoczynamy kolejny szlak rowerowy, polski szlak rowerowy, a jakby inaczej. Tym razem ruszamy na forteczny szlak rowerowy.
Ale zanim ruszymy, kilka słów o szlaku. Jesteśmy w województwie podkarpackim, zaczniemy i skończymy w Przemyślu, a przejedziemy przez południowe forty dawnej twierdzy. Nie będzie płasko. Każdy fort jest na wzniesieniu, czasem całkiem mocnym. Miłośnicy historii, odkrywania pozostałości minionego czasu będą zadowoleni. No i oczywiście ładne krajobrazy się zarysowują nieraz. Ruszajmy!
No trzymajcie kciuki za nas po prostu. Po prostu trzymajcie kciuki, bo przyszłość jest niepewna.
Co znaczy, że pogoda jest niepewna.
Pogoda jest niepewna, bardzo niepewna.
Ogólnie miało padać dzisiaj cały dzień. Jest pochmurno, wieje, ale nie pada. Więc może uda się przejechać w miarę sucho. Do zobaczenia na szlaku. Manewry szwejkowskie w twierdzy Przemyśl. Twierdza Przemyśl wita. Początek szlaku no, poprowadzony wzdłuż drogi, ale jest chodnik, więc jedziemy chodnikiem. A, jakbyście byli w Przemyślu zimą, no to wyobraźcie sobie, że mają tutaj stok narciarski i wyciąg krzesełkowy. Słaby początek. Jest podjazd. No ogólnie te tereny, okolica Przemyśla, sam Przemyśl, to mnóstwo podjazdów. Ogólnie mówi się, że Przemyśl jest takim polskim Rzymem na siedmiu wzgórzach. Jedziemy Green Velo. No i zjeżdżamy zaraz na forteczną trasę rowerową. Okej, no i znowu jesteśmy na fortecznym szlaku, który zmienił się odrobinkę. Odbiliśmy od tych yy, głównych publicznych dróg i od razu jedzie się lepiej, przyjemniej, jest jakoś tak ciekawiej.
Tak, tylko trzeba pamiętać, żeby przerzutki zmienić.
A no tak, bo Ola wjeżdżała pod górkę, a nagle jest z górki. I łańcuch nie nadąża. Teraz to klimat to zupełnie inny. No nie ukrywam, że jest ciekawiej. Podjazdy nadal odrobinę dają w kość. Warto było się chwilę przemęczyć yy, towarzystwem aut. Słuchajcie, no ten podjazd jest mocny. Naprawdę mocny i długi. No ten leśny podjazd wydaje się nie mieć końca.
Jak tam, jak tam?
Nie kończy się ten podjazd.
Nie kończy się.
Nie kończy się.
Tam przyjechaliśmy. Tam się jeszcze zawija. Jest mocno.
Ale jest super, droga jest fajnie utwardzona. Nie jest to asfalt, co prawda, ale to dobrze, bo jest zachowany charakter. No ale nie robią się kolejny. Nie ma piachu. To jest to leśna ścieżka taką, jaką chciałbym widzieć w większości szlaków, które przebiegają przez lasy właśnie.
Ale można się spocić. Oj, można. Słuchajcie, ta serpentyna, którą jechaliśmy, czyli tu się zaczyna, tu, tu, tu i tu jesteśmy, ma wybitnie górski charakter, pokonując wysokość stu czterdziestu pięciu metra, metrów w osiemnastu ostrych zakrętach. Efektowna serpentyna o stosunkowo niewielkim spadku, około siedmiu procent, pozwala na podjazd ciężkich pojazdów o ciągu konnym. Dziś po rewaloryzacji ukończonej w dwa tysiące czternastym roku jest dostępna dla rowerzystów i pieszych.
Nie no, naprawdę przyjemnie się tutaj jedzie. Co? Jak to? No i taki punkt widokowy mamy na trasie, gdzie widzimy prawdopodobnie forty. Przynajmniej tak są zaznaczone tutaj. Ale czy my je tu widzimy?
Te drzewa już trochę inaczej wyglądają niż na tych zdjęciach.
No trochę jakby zarosło.
No.
Jakbyśmy mieli lornetkę, to pewnie byśmy zobaczyli.
A mamy lornetkę, ale nie wzięliśmy ze sobą.
I muszę wam przyznać, że ten szlak jest bardzo fajnie oznaczony. Naprawdę bardzo fajnie. I tak e, klimatycznie. E, zobaczcie, tutaj mamy informację o tym, że możemy zjechać do Fortu Trzeciego Kruchel. My tam nie jedziemy. Ale zobaczcie. Na trasie pojawiają się takie wieżyczki, które informują nas o najbliższych fortach, do których zmierzamy. No i to muszę powiedzieć, że buduje taki fajny klimat tej wycieczki. No a dodatkowo w wielu miejscach, bo na razie chyba na kilku kilometrach mamy trzecią czy czwartą tablicę, możemy poczytać odrobinę o twierdzy Przemyśl. To jak szlak forteczny, to przydałoby się jakiś fort zobaczyć. Zatem odjeżdż, dojeżdżamy do pierwszego ruin. To sporych. Fort szósty. Iwanowa Góra. Są pozostałości, ale czy takie zjawiskowe? To nie wiem. Co tam, pani Aleksandro, co pani znalazła?
No, kawałek fortu.
Tak jak mówiłem wam na początku, te forty to w większości ruina, a to dlatego, że została twierdza Przemyśl poddana. W momencie, kiedy została poddana, wszystkie ta, te forty zostały wysadzone.
No ale tam coś jest, tutaj też coś można zajść, klimacik jest. Niestety, jak i w takim miejscu zawsze często bywa, jest też sporo śmieci. Chociaż tam jest jakiś nasyp. Tutaj mamy krzyż. No ten fort rzeczywiście potrzebuje jeszcze odrobinę opieki. Nawet jakby to było wykoszone, to już myślę, że wyglądałoby zdecydowanie lepiej. Zobaczcie proszę, kolejne. Okej, no zrobiliśmy krótki spacerek i jedziemy dalej. Zjeżdżamy, wjeżdżamy znowu na szlak i odbijamy w prawo.
Powiem Wam szczerze, że ja to się odrobinę boję takich zjazdów. Zdecydowanie lepiej i pewniej czuję się na podjazdach.
Fajny zjazd. No jak był zjazd, to będzie i podjazd.
A przy okazji dajcie znać w komentarzach, jak podoba Wam się ten odcinek. No i ogólnie cała seria. Jesteśmy ciekawi Waszych opinii.
Przed nami kolejny fort, tym razem to jest Fort Piąty Grochowce.
A nie masz wrażenia?
Fort artyleryjski, jednowałowy, zbudowany w systemie fortowym, ześrodkowanym. Zbudowany w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt dwa osiemdziesiąt sześć. Chodźmy.
Robi wrażenie.
Całkiem niezły fort. E, I tu chyba sobie polecę. Super jest. Dobra. E, ten fort zasługuje na drona. Zatem widzimy się u góry.
Fort Grochowce, drodzy Państwo, był fortem artyleryjskim, wysadzonym po drugim oblężeniu twierdzy Przemyśl.
Za wysoko nie polatali, no bo zasięgu nie było. A teraz widzę, że tu idzie wielki, ogromny, biały pies.
To jest.
Pani go złapała za mordę i wraca. A my uciekamy, bo pani pewnie chciała go tu wypuścić. Pa. No to dalsze kręcenie. Troszkę pokropuję. Jak będzie tak, to będzie dobrze. A my zwolna dojeżdżamy do kolejnego fortu. Jeszcze chwila i będziemy na miejscu. Widzę fort, ale... Ała. No bardzo podobny do tego poprzedniego, ale to nic dziwnego, no to był cały system umocnień, więc te forty nie musiały, nie mogły być od siebie bardzo, bardzo różne.
Zobaczcie, ten z kolei bardziej niż ten poprzedni został pokryty przez przyrodę, przez bluszcz, nie bluszcz. Już wam pokazuję tutaj, zobaczcie tę część. No jest taka odrobinę magiczna, trzeba rzec. Zobaczcie tutaj. Jeżeli ktoś z was pasjonuje się fotografią, to z pewnością tutaj kilka fajnych kadrów może ustrzelić. Fajnie. Spoko. No mi się podoba. Ola tak pięćdziesiąt na pięćdziesiąt z tego co widzę. Jak jest z górki pod górkę, to jest i z górki. Uwaga! Oj, oj, oj.
I woke up this morning and put on a colorful robe.
Oj, oj, oj. Bum, bum, bum.
I glide down the staircase, feel as good as the sun is golden.
No Ola, uważaj.
Pour me some O J in my tallest glass. Eggs over easy, 'cause I'm over you at last. I hear the news, paper boy.
Ojej.
Bye.
No i nagle mościk się pojawił. Jak ci się, pani Aleksandro, idzie bezpiecznie? Ufasz takim konstrukcjom?
Ja tak, jestem bezpieczna. Czuję się bezpiecznie. Gibamy się śmiesznie, jest wesoło.
O, tam jakieś mory, nie mory. Ogólnie jest trochę takiej infrastruktury, nie rowerowej, gdzie można się zatrzymać, coś zobaczyć.
Tak.
Są sklepy na drodze. Co prawda nie cały czas, więc e, jakiś zapas mały wody trzeba mieć. Jest wskazówka. Fort trzeci Łuczyce. No jak przystało na forty, pod górę. To troszeczkę gorsza nawierzchnia, ale nadal ubite, można wjeżdżać. Nie jest łatwo. Któryś to fort, któryś podjazd dzisiaj. No powiem wam, że tutaj jest całkiem przyjemnie. Wykoszone. Fort zachowany. Przynajmniej tak się wydaje na początku. O Jezus Maria!
Schowałam się przed Danielem. Będzie mnie teraz szukał pewnie.
O Jezus Maria! Żołnierz wyskoczył. Żołnierz wyskoczył. Tak zwany oluszek. Tu jest parking. Co my dalej mamy? Uwaga, teren monitorowany. Fort trzeci.
No fajny, fajny. Widać, że to jeden z tych fortów zagospodarowanych, że coś tutaj się dzieje, bo zobaczcie sami, w środku mamy zdjęcia, które pokazują chyba na pewno, jak ten fort wyglądał wcześniej. No, niewiele różnił się od tych, których byliśmy niedawno, zarośnięty. No a tutaj zobaczcie, jest jakaś skrytka robotnicza. No a idziemy zobaczyć, co jest w dalszej części fortu. Mi się podoba. Najlep- najbardziej chyba.
No. Też tak jasno jest, wszystko widać.
Tak, tak. To akurat, o, pięćdziesiąty czwarty, osiemdziesiąty piąty rok. Yy, tam zaraz pójdziemy, jeszcze zobaczmy tutaj. No tutaj tego terenu do zwiedzania, do eksplorowania jest całkiem dużo. Zobaczcie, tutaj jest miejsce na ognisko, a nawet na takiego prowizorycznego grilla. Miejsce na ognisko. O, i nawet jest e, fajnie, widać, że to jacyś zajawkowicze robią. Ręcznie napisany regulamin. Z góry dziękujemy za godne zachowanie, porządek, opłaty za drzewo i pomoc finansową na wielkie potrzeby Fortu Trzy Łuczyce. Zapchany, nie widać nic. Bo to chyba były te miejsca strzelnicze wszystko. Tak mi się przynajmniej wydaje. Było pod górę, jest i w dół. To co, mówisz Ola, że co, że fajnie się zjeżdża?
No, bo ogólnie ja jestem lepsza w podjazdach, a gorsza w, w zjazdach, bo ja się boję zjeżdżać, ale ogólnie fajnie się zjeżdża. No, z taką prędkością fest. Tylko że kurczę, no, tu jest teraz asfalt, ale jak wjeżdżamy tam pod te forty, no to jest różnie. I teraz na przykład przed tym, w tym co byliśmy przed chwilą, to w pewnym momencie były wysypane takie dachówki pomarańczowe połamane. No i jak podjeżdżało się, no to jako tako, ale jak się zjeżdżało, no to one tam mocno chrabotały, nie? Pod kołem.
No ale to chwilka tylko.
No chwilka, chwilka. Nie, no ogólnie koń przed nami. No.
Jesteśmy obecnie w miejscowości Siedliska. O, tu panowie zjeżdżają, co nas wyprzedzali już. Poszli. Okej, to są te oznaczenia. Fort pierwszy, Salis Soglio, dwieście metrów. To już niedaleko. A z ciekawostek, ten fort leży praktycznie na granicy z Ukrainą.
Dzieli go naprawdę niewielki kawałeczek od, od Ukrainy. No zobaczymy, jak będzie widoczne to wszystko na samej górze. Bo jak wszystkie pozostałe, trzeba się wspiąć. No i odnowiony. Elegancki. No, no, no. Nie w kij dmuchał.
Jest na to popatrz.
Naprawdę fajny.
No.
Ale i odnowiony tak ze smakiem, w sensie, że wiesz, że nie jest w stu procentach, zachowane są te pozostałości.
Mhm.
Patrz, na górze są barierki, więc chyba można wejść. Spróbujemy? Patrz. Jak ci się podoba?
Fajny, ładny, zadbany, odnowiony. Naprawdę super.
A zobacz, jak widać tam w ścianach kule.
Mhm. Chcesz wejść?
Nie, chcę iść na samą górę.
Samą góry, góry.
No. Oj, moi drodzy, mam nadzieję, że widać. Tutaj słupek graniczny Ukrainy. Żółto-niebieski. Niebiesko-żółty. A tutaj cały czas mury jeszcze idą, więc ta twierdza tak naprawdę leży na granicy.
Fajnie. A gdzie nasz słupek polski?
No gdzieś tu musi być.
Znajdziemy go?
Ja myślę, że to jest odpowiedni czas na to, żeby narrator, czyli Ola, powiedziała kilka słów o całym systemie fortyfikacji twierdzy Przemyśl. Więc my spacerujemy, a wy słuchajcie.
Twierdza Przemyśl była strategicznym punktem wielu konfliktów zbrojnych, w szczególności podczas pierwszej wojny światowej. Wówczas forty trzykrotnie stawały się główną fortyfikacją obronną. Pierwsze oblężenie rozpoczęło się siedemnastego września tysiąc dziewięćset czternastego roku, kiedy wojska rosyjskie chciały zdobyć Przemyśl. Po niecałym miesiącu walk to armia austriacko-węgierska wyszła zwycięsko. Inaczej zakończyło się drugie oblężenie, podczas którego podjęto decyzję o częściowym wysadzeniu fortów i poddaniu twierdzy. osiemnastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Przemyśl został otoczony po raz trzeci. Tym razem to wojska rosyjskie opuszczały miasto, a same forty poniosły kolejne, znaczące uszkodzenia.
No dobra, co za dużo wiedzy, to też niezdrowo, więc przygodo trwaj. Lecimy na ostatni fort dzisiejszego dnia.
No ale zanim ruszymy już do ostatniego fortu, jeszcze chciałem wam pokazać, jak on wyglądał, ten fort Salis-Soglio przed tysiąc dziewięćset piętnastym roku, w którym to właśnie został wysadzony przed kapitulacją twierdzy Przemyśl. Zobaczcie, jaka to jest potężna budowla. To jest tylko ta brama tutaj, którą widzimy. No i te pozostałości, po których chodziliśmy. No ale ten fort naprawdę był potężny. Piszą, że mieściło się tutaj od czterystu do pięciuset dwudziestu żołnierzy. Tyle osób obsługiwało ten fort.
The street, he's shouting today's headline. Sounds like music to me. Extra, extra, read all about.
Oh no. No i zaczynają się małe przeszkody. Musieliśmy zmienić trasę, gdyż droga, którą przeprowadzony jest szlak forteczny, jest naprawiana. Wylewany jest tam asfalt, świeżutki, gorący, więc nie mogliśmy tamtędy jechać. E, zmieniliśmy drogę, no i pada deszcz. No i przed nami ostatnie odbicie z trasy po ostatniej z fortów yy, południowego szlaku fortecznego, Fort Borek, przy akompaniamencie deszczu. Ola już odjechała, a ja chciałbym wam zaprezentować swój strój na takie pogody, czyli deszczak, jeszcze mam kurtkę pod spodem, no i spodnie przeciwdeszczowe. No mam nadzieję, że to wytrzyma, bo jest coraz gorzej, a ona już mądrala na forcie. Jedziemy. O, jest i twierdza, znaczy twierdza, Fort Borsk. Borsk? Czy jakoś tak? I Aleksandra. Jest i Aleksandra. No ona nagrywa, ja nagrywam, wszyscy żeśmy nagrywamy. Zmieszczę się u pani?
Zapraszam, zapraszam. Miejscowo my pod dostatkiem.
Zmieszczę się u pani?
Zapraszam, zapraszam. Miejscowo my pod dostatkiem.
Zmokłaś?
Nie.
Ty jeszcze zdążyłaś pod tym małym. No i dotarliśmy. Fort pancerny numer piętnaście. Borek. Yy, I cóż, i cóż, i cóż. Pokażę wam tak na szybko. No bo niestety, niestety pada. Pada i nie zagościmy tu długo. Prawdopodobnie będzie padać już do końca dnia. Więc chwila, moment i uciekamy w stronę Przemyśla. Ale na szybko was oprowadzę. Pani Aleksandro, pani idziesz? Czy zostajesz? Pani Aleksandra chyba została. Ja wam tylko pokażę tak z brzegu, jak to wygląda. O, tutaj z pewnością można wejść i do środka. Coś się dzieje. No niestety dzisiaj nie wolne datki można zostawiać.
O, zobaczcie, a tu jest chyba działo przeciwpancerne jeszcze. Pozostałości tego działa przynajmniej. Widok. Widok taki strategiczny, można powiedzieć. Bo zobaczcie, proszę, wchodzimy tutaj. No ja stąd widzę wszystko. Uff, dobra. To by było na tyle z tych fortów naszych. Bo pada niestety, jak widzicie. Więc zbieramy się. No i będziemy zaraz zjeżdżać w dół. W dół, w dół, w dół. Yy, aż do Przemyśla. A zwieńczeniem, no i podsumowaniem dzisiejszej wycieczki będzie pizza galicyjska, na którą już was serdecznie zapraszamy. Pokażemy wam fajne miejsce, które musicie odwiedzić, będąc w Przemyślu. Co ty robisz?
Bierę.
<laughs> Się schowałaś?
Nie mogę znaleźć zapięcia. Gdzie tu? O, mam. Ja teraz po prostu robię. Okulary muszę jeszcze nałożyć. No mi mucha żadna nie wpadła do oka. Dzisiaj raz wpadła. Na chwilę ściągnęłam tylko okulary i dzisiaj już mi mucha wpadła. Ale to jest ból straszny, jak mucha wpadnie do oka. Nie lubię tego uczucia. Potem musiałam ją wyciągać, a pod górkę wjeżdżałam. To prawie się przewróciła. <laughs>
Ooh, tell me I'm the one you really like. You feel so good, I swear that I might die in the night. Next to you, I'm a fighter for your love, and I'm over
A jeżeli podobał wam się ten odcinek, to każda łapka w górę, każdy kciuk w górę mile widziany. I napiszcie parę słów od siebie w komentarzach. No i została nam ostatnia prosta do Przemyśla. Za nami Medyka, przed nami Przemyśl właśnie.
things I would do for you. I move with the way your body's making waves. Ooh, touch me and I think I wanna stay in your arms. Might let you break my heart, light me up, yeah, I'm so into you. The things I would do. Got me up, I'm higher than the clouds. Drunk on us, no, I'm not coming down. I give you everything I got forever. Darling, I swear you were made for me.
Dlaczego taki yy, smutek?
No bo chciałam pizzę galicyjską z pieczarkami, okazało się, że nie ma i z kaszą zjem. Tak jak rok temu.
A ja z kiełbasą. A barszczyk jak?
Bardzo dobry.
Super.
A ceny się zmieniły?
Mm-mm.
Rok czasu minął, bez zmian.
No a tutaj przebija się za tymi krzakami san, wybaczcie, nie podnoszę telefonu, tego aparatu, kamery, bo mokro i zimno. A Ola się cieszy, bo ją bułka grzeje. Okej. Dokręcone. pięćdziesiąt kilometrów, trzysta metrów.
Podsumowanie.
Zatem szybkie podsumowanie fortecznego szlaku rowerowego południowego właśnie w Przemyślu. Cóż możemy powiedzieć? Fajnie się bawiliśmy. pięćdziesiąt kilometrów naprawdę spędzone z wieloma atrakcjami, yy, zarówno turystycznymi, jak i tymi rowerowymi. Mam na myśli podjazdy, zjazdy. Działo się naprawdę dużo. Były widoki. Pogoda, jak widzicie, no pod koniec naszej wycieczki nie dopisała, no ale trudno, no taki jest, taki to sport. <laughs> Taki to sport. Ola biega, Ola ogarnia deszczaki. Ja wam tylko powiem, że to na pewno szlak nie dla wszystkich, na pewno dla osób z kondycją. Jeżeli dopiero zaczynacie swoją przygodę z rowerowami, z rowerami, no to będziecie przeklinać na tym szlaku niejednokrotnie, zarówno wjeżdżając i no bojąc się zjeżdżając z, z fortów, bo te forty właśnie są na wzniesieniach. Możemy z nich zrezygnować, ale cóż to za szlak forteczny bez fortów. Mm, nawierzchnia na plus, oznakowanie również na plus. Czy polecamy? Ola, polecamy?
Tak!
A, jeżeli jesteś miłośnikiem takich, wiesz, historycznych, wojskowych, militaryjnych yy, rzeczy, atrakcji, no to na pewno ten szlak jest dla ciebie. A teraz z tego miejsca dziękujemy Mariuszowi za polecenie tego szlaku. Mariusz pochodzi z Przemyśla, mieszka w Przemyślu, więc wiedział, co mówi. Yy, widzimy się w kolejnym odcinku. Zostawcie kciuki w górę, zostawcie komentarze, zasubskrybujcie kanał i...
Jedźmy razem! <laughs> Do zobaczenia!
Jeśli podoba Ci się to, co robimy, możesz nas wesprzeć na portalu Patronite. Wielkie dzięki tym, którzy nas wspierają. Przedstawiona trasa to jedna z siedemdziesięciu propozycji, którą polecamy Wam w naszym przewodniku o polskich szlakach rowerowych. Premiera wiosną. Zapraszamy do śledzenia. Dziękujemy i do zobaczenia!